Można zapytać o <clears throat> ten incydent kietrzański, panie prezydencie, jakby się pan <clears throat> odniósł tutaj, bo to rozumiem, że spotkanie wyborcze jako kandydata i ta sprawa też dotyczyła pana jako kandydata. Czy pan tam był, czy nie? Czy pan będzie zgłaszał fakt, że potencjalnego ujawnienia pana tożsamości? Jak pan do tego podchodzi?
Szanowni Państwo, jak Państwo widzieliście na zdjęciach, nie kryłem się z tym, że wybrałem się tam za namową jednego, czy pewnej osoby, o może tak, żeby tam nie uściślać tego. Osoba przekazała, że no, sytuacja tam jest niezachęcająca, dosyć budząca no, troszkę politowanie, tak, że po 3 latach funkcjonowania wygląda to tak, jak wygląda. Rzeczywiście podjechałem, zobaczyłem i nie ukrywam, że się zasmuciłem tym, co zobaczyłem. Ale po publikacjach prasowych otrzymałem od tej samej osoby telefon z podziękowaniem, że stan znacząco się poprawił. Stąd widać, drodzy Państwo, że pan Michał bierze się do roboty nawet wtedy, gdy jego były szef chociaż na chwilę się gdzieś pojawi. To jest cały komentarz do tej sprawy. Dziękuję bardzo.